Czy będzie się pani coś złościć? Co? O. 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 Coś ty taka zła. Co ty taka zła dzisiaj? Halo. Co ty taka zła? Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj nakarmimy sobie samca i samiczkę moich heterodonów. Tu mamy właśnie samiczkę przed nami. Samiec jest w drugim pojemniku, także zacznijmy wyżerkę. Dobrze, moi drodzy, spróbujmy. Mamy takiego ładnego oseska. Może samiczka będzie chciała. O, zostawimy. Czy coś się będzie działo? Masz takiego ładnego, dużego oseska. Nie wygłupiaj się nawet. Czy może wyłączę to światło, bo jej może przeszkadzać. A się na pewno jest głodna, bo go... O, pięknie. Pięknie. Mamy. Pierwszy osesek jest. Zaraz myślę, że podamy jeszcze drugiego. W ogóle zobaczcie, jak ona się prezentuje. No przepiękny heterodon, słuchajcie. Jest odmiana Red Albino. Niech wcina. Samczyk jest, słuchajcie, relatywnie niedawno po wylince, więc też mam nadzieję, że będzie chciał jeść. No i chyba jest troszeczkę większy.
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Po prostu jest piękny ten wąż, naprawdę. Zobaczymy za chwilę, może trąci jeszcze drugiego. Taki dosyć duży ten osesek, powiem wam szczerze. Myślałem, że podam jej 3, no bo wiecie, no nie mam w tym momencie większych gabarytów, jeśli chodzi o karmówkę, a ona też już jest taka sporawa, więc mam też oseski szczurze, ale no muszę zużyć jeszcze te mysie.
Ostatnie kęsy. Zobaczymy, czy zje drugiego takiego odstrzała. O, patrzcie, co to się podziało. O, syczy. Nie wiem, czy ją słyszycie. Ale ja myślę, że ona drugiego też jeszcze wciągnie. To kurczę, tak. O, patrzcie. Troszkę bardziej żwawo człowiek nim ruszył i już nie ma oseska. Paniusia mi się tu jakaś humorzasta robi.
Znaczy jaka grubiutka. Już osesek jest w połowie ciała mniej więcej. Ten wcześniejszy. Tego wchłonie i słuchajcie, jej wystarczy. No i weźmiemy samca. Będzie trzeba chyba już pomalutku jakiś troszeczkę większy ten pokarm dawać. Słuchajcie, jeśli chodzi o heterodony ogólnie, z tego co ja zauważyłem, mam w sumie dwa w tej chwili. Właśnie ją. Ona jest taka, że lubi sobie chodzić po terrarium, bo na przykład samczor no to jest taki typowo już podziemny, nie? Wychodzi wtedy, kiedy mu się podoba, wtedy, kiedy chce jeść. A moją samiczkę widzę często poza terrarium, nad podłożem. Krąży sobie po prostu po pojemniku. I to fajnie wygląda, bo cieszy oko, nie? A nie, że wąż, wiecie, siedzi sobie stricte w tym i jest tyle. Dobra, słuchajcie, zjadła i przejdźmy sobie teraz do samca. Dobra, słuchajcie, mamy samczora, heterodona. Mam nadzieję, że też będzie chciał jeść. Czy się będziesz zastanawiał, chłopie? Nie ma czasu na to. Pięknie. Mamy pierwszego. Też bardzo ładny. Co prawda, wiecie, no to jest już odmiana Anaconda. Nie robi już może takiego wrażenia jak tamten Red Albino, ale i tak jest bardzo ładny, więc jednak inna odmiana kolorystyczna, inne geny. Bardzo fajnie wyglądają obydwa. Oj, coś zgubiłem. O, ostrość. No i ten pan ma w tym momencie trzy oseski do wciągnięcia, bo są trzy mniejsze, także mam nadzieję, że zje wszystkie. Też powiem Wam, urósł, jest go już kawałek.
Dobra, spróbujmy kolejnego. Będziesz się złościł. O nie, drugi też idzie. No on ma szybsze tempo ma pochłaniania tych osesków niż samiczka. Poczekamy jeszcze chwilę i spróbujemy mu dać trzeciego. Ciekawe, czy będzie chciał wchłonąć. No gdzie by nie chciał. Słuchajcie, no wszystkożerne węże, naprawdę. Miałem tam z samicą w pewnym momencie problem, jeśli chodzi o jedzenie. Natomiast jak załapałem, że ona to musi po prostu mieć tak, że muszę jej potrząsnąć tym oseskiem, to je bez najmniejszego kłopotu. A z samcem, no powiem wam szczerze, nie miałem nigdy problemu, jeśli chodzi o jedzonko, także no jak widać, trzy oseski jeden po drugim wciągnął. Też od przyszłego razu już trzeba mu jakąś większą tą karmę dawać. Także słuchajcie co. Na tą chwilę kończymy odcinek. Jeżeli się Wam podobał, wiecie co robić. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.